Lubelska Agencja Artystyczna Czaban Band to profesjonalna obsługa.
Zapraszamy w godzinach 10:15 do 10:15.
W tej chwili jest tak ogromny wybór fasonów, wzorów, jeśli chodzi o tkaniny, również jest ogromny wybór. Mamy i koronki, i szyfony, i suknie o fasonie lejącym, i suknie bardzo obszerne, zdobione piórkami, zdobione kryształami Swarovskiego. Ogromny wybór, jeśli mówię, jeśli chodzi o fasony, jeśli chodzi o tkaniny.
Jeśli kobiety przychodzą do Państwa po wybór sukni, czy podpowiadacie, odpowiednio dobieracie je do karnacji, urody?
Tak, odpowiednio dobieramy do karnacji, do urody, do koloru włosów, oczu, no i oczywiście do figury, bo każda suknia musi znaleźć swoją właścicielkę i każda panna młoda musi pięknie wyglądać w swojej sukni.
Uwaga, uwaga, jeszcze raz przypominam, już za chwilę na tej scenie konkurs, w którym to
Natomiast nigdy nie ściągnąć Państwa małżonka. Państwo musi wziąć sposób, żeby bardzo wysokość festiwalu, żeby się wystąpić
No więc tort weselny jest uzależniony od tego, od wielkości wesela. I przy 100-osobowym weselu, to jest takiej średniej wielkości liczba gości na weselu, potrzebujemy około 10 kg tortu i to jest koszt około 500 zł.
Jakie to są torty? Czym przede wszystkim się różnią?
Torty są generalnie różnią się sposobem dekorowania. Mamy trzy sposoby dekorowania, czyli dekorowanie w śmietanie, dekorację w marcepanie i dekorację w czekoladzie białej lub ciemnej.
Trzy kamienie miłowe w życiu.
Żeby ważne zrobione w ten sposób, że ja to zrobię moja, zamiast waszego ruchu. Okej, i tak też kamerą. Okej,
Jest dużo stoisk. Uważam, że właśnie wystarczająco dużo dla kogoś, kto chce znaleźć, to na pewno znajdzie. Ja sama nawet nie wiedziałam, że tyle jest salonów sukni ślubnych w Lublinie. Ale jeszcze konkretnie nie szukam, dlatego że ślub dopiero w sierpniu za rok, także.
W zasadzie są to wszystkie branże ślubne, począwszy od ubioru dla pani i dla pana, poprzez zespoły muzyczne, poprzez wszelkiego rodzaju usługi kosmetyczne, dodatki do ślubu, auta do ślubu, zespoły. Także każdy zwiedzający, który planuje ślub czy wesele, może tutaj znaleźć naprawdę wszystko.
A które stoiska cieszą się największym powodzeniem, zainteresowaniem?
Myślę, że przede wszystkim suknie ślubne, ponieważ każda kobieta chce wyglądać w tym dniu jak księżniczka. W związku z tym ma tutaj również spore pole wyboru. Dodatkowo przepiękne stoiska są z samochodami ślubnymi, są prezentacje na scenie zespołów muzycznych, różnych opraw ślubnych, bractwo rycerskie na przykład, które jest pewną nowością i pewnym urozmaiceniem ślubu czy wesela. Także oferta jest naprawdę bardzo bogata. Mamy ponad 120 wystawców w tym roku. Targi cieszą się dużym zainteresowaniem wśród zwiedzających, to widać na hali. Także wszystkich zapraszam jeszcze jutro od godziny 10 do 18.